Witam na moim kanale. Dzisiaj kolejny film z serii Okiem na makietę. Na dzisiejszym filmie chciałem zaprezentować model lokomotywy parowej firmy FLEISCHMANN, która, który ten model pojawił się jakiś czas temu w mojej kolekcji. Jest to model parowozu B R pięćdziesiąt sześć i chciałem pokazać jego przejazd po mojej makiecie. Także zapraszam do oglądania filmu. Bohaterem dzisiejszego filmu jest model lokomotywy parowej firmy FLEISCHMANN. Jest to model o numerze czterdzieści jeden pięćdziesiąt sześć siedemdziesiąt jeden. Lokomotywa jest o numerze pięćdziesiąt sześć i numerze rewizyjnym dwadzieścia sześć dwadzieścia jeden. Model lokomotywy parowej jest wyposażony w dekoder jazdy oraz dźwięku. Jest to bardzo specyficzna lokomotywa, taka bardzo krótka, jeżeli chodzi o kocioł. Taki długi ma bardziej tender z tyłu, a przód jest taki krótki, mimo że jest bardzo dużo osi z przodu, bo aż cztery. Także bardzo ciekawy, ciekawy parowóz. No i jak zwykle pokażę Wam, jakie udało mi się zebrać zdjęcia archiwalne. Niestety dokładnie tej, paro-, tej lokomotywy niestety nie udało mi się znaleźć numeru. Mówię tu o numerze rewizyjnym tej, tego modelu dwadzieścia sześć dwadzieścia jeden. Niestety takiego nie udało mi się znaleźć. Udało mi się znaleźć inne, które są bliskie temu numeru, ale niestety dokładnie tego niestety nie mogłem znaleźć. Tutaj widać zdjęcie nawet już trochę kolorowe, natomiast następne, które pokażę, są już czarno-białe, bo to lokomotywa z trzeciej epoki, więc dosyć stara. Tak się prezentuje ten, ten parowóz. No i y, ostatnie zdjęcie, tutaj taki kadr, gdzie chciałem pokazać właśnie, z jakim składem ta lokomotywa y, jeździła i z jakim składem właśnie dzisiaj chciałem wykonać przejazd tego modelu po mojej makiecie. Jak widać, jest to y, skład towarowy i taki postanowiłem też właśnie podpiąć do modelu, który chciałem dzisiaj puścić na mojej makiecie.
Także zapraszam do oglądania przejazdu tego modelu i do dalszej części filmu. Tak, model stoi już na makiecie, czeka na przejazd ze składem towarowym. Bardzo się właśnie niecierpliwi, kiedy w końcu będzie można nim pojechać. Model jest tak ustawiony, że będzie w, na początku wykonany przejazd jako lokomotywa bez składu, czyli tak zwany luzak. Jak widać, jest ona na innym torze niż ustawione wagony towarowe. Tutaj mamy wagony towarowe. Czekają one oczywiście na podpięcie do lokomotywy. Lokomotywa sobie podjedzie do tych, do tego składu po wykonaniu właśnie takiego jednego okrążenia luzem. No i zostanie podczepiona i później wykona przejazd z, już ze składem towarowym. Tak, żeby trochę urozmaicić filmy, postanowiłem trochę takich właśnie zabaw z manewrami tych parowozów zrobić, tak żeby nie było nudno, tylko takie kółka po makiecie i nic więcej. Także nie przedłużając, zapraszam na przejazd tej lokomotywy i oczywiście zabawę z manewrami.
Tak, to był przejazd modelu lokomotywy parowej B R pięćdziesiąt sześć w numerze rewizyjnym dwadzieścia sześć dwadzieścia jeden. Model firmy FLEISCHMANN. Model, model, model bardzo ładnie wykonany, z dużą ilością detali, jak to firma FLEISCHMANN potrafi, potrafiła właściwie wypuścić bardzo ładne modele H zero, ponieważ teraz już przestali produkcji H zero, teraz tylko chyba zaczęli produkcję N. Przejęło to, przejęła to firma teraz Roco. Także jak na tą, na tą firmę oczywiście prima sort, jeżeli chodzi o ten model. No i jak zwykle standardowo cieszę się, że ten model trafił do mojej kolekcji. Jest to drugi model B R pięćdziesiąt sześć. Wcześniej trafił do mojej kolekcji B R pięćdziesiąt sześć firmy Trix. Mam nadzieję, że przejazd po makiecie się podobał razem z zabawą w symulację manewrów tej, tego modelu parowozu. Dzisiaj film dobiegł już do końca i jak zwykle zapraszam na filmy, na inne filmy na moim kanale. A dzisiaj z wami się już żegnam. Cześć.